Cześć! W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o okiennicach w domu. Zastanowimy się, jakie są ich rodzaje, jakie parametry warto wziąć pod uwagę przy wyborze oraz jakie mają zalety i wady. Jeśli myślisz o tym, aby wprowadzić okiennicę do swojego wnętrza lub po prostu chcesz dowiedzieć się więcej na ten temat, to ten film jest dla Ciebie. Zapraszam do oglądania. Od wieków okiennice stosowano jako ozdobę przy oknach na elewacjach domów, dworów czy kamienic. Stanowią zabezpieczenie przed dużym nasłonecznieniem latem lub przed zimnem i opadami. W ostatnich latach pełnia też inna funkcję, SA dodatkowa bariera chroniąca przed możliwością włamania. W tym artykule postaramy się przedstawić zalety i wady tego rozwiązania. Okiennice rodzaje. Zastosowanie okiennic poprawia wygląd domu oraz komfort jego użytkowania, a także minimalizuje straty ciepła w budynku. Okiennice wspomagają parametry cieplne okien. Tradycyjne okiennice montowano jako drewniane, z okuciami i zawiasami. Były to prawie zawsze okiennice rozwieralne i wykładane na ścianę lub częściowo składane. Zazwyczaj stosowano je w domach o klasycznej, tradycyjnej architekturze. Następnie na lata zostały zapomniane oraz rzadko stosowane i wyparte przez nowoczesne rolety czy żaluzje zewnętrzne. Swój renesans okiennice przeżyły ponownie, kiedy w budownictwie nastała moda na domy w stylu dworkowym, zamkowym czy prostym wiejskim, rustykalnym. Zazwyczaj nadal stylem i wyglądem nawiązują do okiennic z poprzednich epok. Niektóre projekty domów z pracowni Miligrama Projekt zostały wzbogacone o okiennice. Do jakich domów warto montować okiennice? Oprócz podstawowego materiału, jakim jest drewno, wykorzystuje się do ich montażu także wzmocnione drewno, panele drewnopochodne, panele winylowe w ramie stalowej. Nie zawsze jednak takie rozwiązanie pasuje do każdego typu architektury, a w szczególności do domów nowoczesnych czy ultranowoczesnych. W przypadku współczesnej architektury inwestorzy zazwyczaj decydują się na montaż nowoczesnych rolet zewnętrznych. Takie okiennice wyposażone SA zazwyczaj w automatyczne sterowanie. Innym rozwiązaniem jest zastosowanie okiennic przesuwnych, które coraz częściej pokazują się na nowoczesnych fasadach domów jednorodzinnych. Jest to ciekawy wariant, powoli wchodzący na rynek budowlany. Do niedawna takie okiennice produkowane były na indywidualne zamówienie, na podstawie przygotowanych szkiców czy rysunków projektanta. A cała inwestycja generowała spore wydatki. Obecnie coraz więcej jest firm specjalizujących się w tym temacie. Okiennice przesuwne w domach nowoczesnych czy ultranowoczesnych o prostej, czy wręcz nawet surowej architekturze najlepiej sprawdza się odporne na warunki atmosferyczne okiennice przesuwne na rolkach w ramie stalowej.
Można wybierać wśród okiennic z wypełnieniem pełnym lub azurowym z drewna impregnowanego, egzotycznego, z paneli drewnopochodnych, czy winylowych lub z blachy perforowanej. Często stosowane deseczki o różnej grubości i szerokości, układane i przykręcane poziomo, w pionie lub skośnie. Okiennice drewniane mogą mieć wypełnienie montowane na styk lub w dowolnych odległościach, tworząc wybrany wzór azuru w pasy poziome, czy pionowe lub w kratkę prosta albo skosna. Jeśli zdecydujemy się na wypełnienie okiennic z blachy perforowanej, do wyboru będziemy mieli wzorów i kolorów. Wyjątkowym rozwiązaniem, aczkolwiek jeszcze dość drogim, może być wariant wypełnienia ze szkła bezpiecznego, mlecznego, czy nawet ze szkła wzorzystego, czy barwionego, lub nawet witrażowego. Montaż okiennic. Okiennice przesuwne na rolkach montuje się na solidnych i mocnych ramach stalowych, które spawane SA ze stalowych katowników. Ramy najprościej jest zamówić u ślusarza, przedstawiając szkice z wymiarami i rozstawem otworów okiennych czy drzwiowych do montażu. Przestrzenie pomiędzy otworami można otynkować, pomalować lub również wypełnić ramami stałymi, nawiązującymi stylem do wybranych okiennic. Można również zastosować w tym miejscu okładzinę, która ozdobi pozostałe elementy elewacji, czy to z drewna, z okładzin ceramicznych, czy kamiennych. Ważnym elementem montażowym przy okiennicach SA szyny i wsporniki, które SA niezbędne do zamocowania okiennic oraz do ich swobodnego przesuwania. Szynę przygotowuje się w zakładzie ślusarskim i musi być ona z obu stron zaslepiona tak, by okiennice nie wypadały. Wykonuje się ja z prostokątnych katowników, posiadających również od spodu kilkumilimetrowa szczelinę, która będzie tym samym prowadnica dla ramy. Montaż szyny wykonuje się poprzez zamontowane w konstrukcyjnej części ściany zewnętrznej specjalne wsporniki lub kotwy montażowe, do których należy przyspawać przygotowana odpowiednio wcześniej szynę. Optymalny ciężar ramy, wraz z wypełnieniem, nie pozwoli na luźne przesuwanie się okiennicy. Dodatkowo można jeszcze zamontować specjalne uchwyty lub haczyki, tak by okiennicę zabezpieczyć przed wiatrem i zablokować przed nieposamoistnym poruszaniem. Można również dla większego komfortu i bezpieczeństwa od środka przykręcić specjalne zaczepy czy zamki antywłamaniowe. Okiennice mogą być otwierane ręcznie lub poprzez automatyczne sterowanie, zintegrowane ze sterownikiem wewnętrznym lub zespołem odrębnych sterowników do poszczególnych otworów, a w przypadku domów z systemem inteligentnych instalacji przez główny sterownik systemu. Wypełnienie ramy można wykonać wedle uznania i potrzeby, ale w zgodzie ze stylem i wykończeniami zastosowanymi na elewacjach domu. Ramę okiennicy należy zabezpieczyć antykorozyjnie, poprzez malowanie specjalnymi środkami antykorozyjnymi lub poprzez malowanie proszkowe, w dowolnej kolorystyce według dostępnych palet kolorów NP.
Systemu RL. Można także ramy wykonać ze stali nierdzewnej, ale to rozwiązanie będzie na pewno dużo droższe. Przy ramach górny wspornik mocuje się do ściany nosnej i przygotowuje się go z dwóch spawanych ze sobą płaskowników. Dolny wspornik można zrobić z części teownika wraz ze specjalnymi bolcami, gdzie w miejscu pomiędzy nimi przesuwać się będzie rama. Bolce osłania się gumowymi lub przygotowanymi z tworzywa sztucznego specjalnymi osłonkami. Takie rozwiązanie zabezpieczy dodatkowo przesuwające się ramy przed wycieraniem ich warstwy ochronnej. Część teownika należy przyspawać do płaskownika, a ten z kolei przykręcany jest również do ściany nosnej. Ważne jest, aby prawidłowo wykonać mocowanie wspórników oraz optymalnie rozmieścić podpory dla szyny i nie wolno ich przykręcać do nienosnych warstw ściany. Rolki umożliwiające poruszanie się okiennic montuje się do ramy na podobnym systemie wykorzystywanym przy drzwiach przesuwnych czy bramach wjazdowych. Przykręca się je do płaskownika, który należy wcześniej przyspawać do ramy okiennicy. Okiennice w ten sposób wykonane lub w podobny można śmiało stosować zarówno przy oknach, jak i przy drzwiach balkonowych czy tarasowych. Podsumowując, okiennice w domu to nie tylko estetyczny element, ale także funkcjonalne rozwiązanie, które może znacząco wpłynąć na komfort życia. Wybór odpowiedniego rodzaju okiennic, ich parametrów oraz zrozumienie zalet i wad pozwala na dostosowanie ich do indywidualnych potrzeb każdego właściciela. Pamiętajmy, że dobrze dobrane okiennice mogą nie tylko chronić przed słońcem i hałasem, ale także podkreślić charakter naszego wnętrza. Zachęcam do przemyślenia, jakie okiennice będą najlepsze dla waszego domu. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.